Siemandero, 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 siemandero. Wraca Jasta z miasta. Z miasta Lot, lawek. Ale by mi stara baba rozjechała, kurwa. Jakby się rozjechała, to chociaż przez jakiegoś kurwa merowa, nie? Albo mennicę. Albo coś w tym stylu. I nie takie tam kurwa próchno będzie rozjeżdżało. Już przestań, kobieto. Sobie się lepiej ładuje. O, patrzcie. Trawniczek przystrzyżony, lawenda. Tak? Ładnie? Ładnie. Wiadomo. Mm, zakupy mam. A co tam? Jak nie mam, jak mam. Wiem, że mam. O, galbę, plastik. Fantastic. Come on, baby girl. You know what you want. Imagination. To what is? Będę brał cię. Wiał cię. Mnie? O nie. No i tak sobie właśnie maszeruję. Crazy Joanna. Well, pozytywna aura. Pogoda piękna. szóstego września mamy. Wracam sobie środkiem ulicy, bo co tam? Co mi mogą zrobić? Skoro mnie tu wszyscy znają. A wy macie po prawej stronie serce czy po lewej? Bo ja mam po lewej. Chyba tak jak każdy. Jest mój domek, jest mój domek. Crazy is my life. Ich muss Pipi machen. Papa.